Często jest tak, że korzystając z telefonu możesz nieświadomie pochylać głowę do przodu. Możliwe, że obiło Cię o uszy stwierdzenie SMS-owej szyi, które miałoby tłumaczyć, dlaczego w takiej pozycji możesz odczuwać dyskomfort. Czy aby na pewno to pozycja wpływa na ból? Sprawdźmy, co mówią na ten temat badania i jakie jest rozwiązanie tego problemu.
Twój ból jest jak kamień w bucie, uniemożliwia Ci normalne funkcjonowanie i szukasz pomocy? Sprawdź hediup.com i wróć do dawnej sprawności.
Najpierw nieco o samym bólu szyi. Międzynarodowe Stowarzyszenie Badań nad Bólem definiuje ból kręgosłupa szyjnego jako ból odczuwany w dowolnym miejscu w tylnej części kręgosłupa szyjnego od górnej linii karkowej do pierwszego wyrostka kolczystego odcinka piersiowego. Natomiast skupiając się na tym, jak częstym problemem jest ból szyi, jest on czwartą główną przyczyną utraty lat z powodu niepełnosprawności, plasując się za bólem pleców, depresją i bólami stawów. Mówi się, że około połowa wszystkich ludzi doświadczy bólu szyi w ciągu całego życia. Biorąc pod uwagę samo pochylenie się głowy do przodu, wiemy na pewno, że im większy stopień pochylenia, tym większy ciężar wywierany jest na kręgosłup szyi. W pozycji neutralnej, czyli 0 stopni, jest to około 5 kg. Idąc dalej, mamy 15 stopni, 12 kg, 30 stopni 18 kg, 45 stopni 22 kg i 60 stopni 27 kg. Widząc tylko te dane, logicznym wydaje się, że generowane obciążenie na szyję podczas scrollowania może powodować ból. W końcu jakby nie patrzeć, okolice 20-30 kg to całkiem spora waga. A co mówią na ten temat badania?
Jeżeli zmagasz się z bólem, odbierz darmowy kurs, gdzie przygotowałem najważniejsze informacje, które musisz wiedzieć, aby się go pozbyć.
Correira i współpracownicy w 2021 roku zmierzyli zgięcie szyi podczas korzystania z telefonu u 582 osób w wieku od 18 do 65 lat. Kąty mierzyli za pomocą narzędzia do pomiaru zakresów ruchów w odcinku szyjnym, które teraz widzisz. W dużym skrócie wyniki były takie, że kąty zgięcia szyi nie były związane z częstością występowania lub nasileniem się bólu. W tym badaniu porównano 32 osoby z przewlekłym bólem szyi z 35 osobami bez jej bólu. Wyniki były następujące. Kąty pochylenia głowy do przodu nie różniły się między osobami z bólem a bez bólu. Kąty pochylenia głowy do przodu nie były skorelowane z poziomem bólu lub niepełnosprawności u osób z przewlekłym bólem szyi. Kąty pochylenia głowy do przodu nie były skorelowane z testami wytrzymałościowymi mięśni szyi, jednak rozmiar mięśni szyi był znacznie mniejszy u osób z przewlekłym bólem. Idąc dalej, można wspomnieć o tym badaniu, w którym zbadano wpływ używania smartfonów na dolegliwości bólowe szyi u studentów w wieku od 18 do 30 roku życia. Zbadano łącznie 238 osób, podczas gdy około połowa z nich zgłaszała ból szyi, to korzystanie ze smartfonów nie było skorelowane z jej bólem. No i ostatnie już badanie, w którym sprawdzono to samo u 150 osób w wieku od 18 do 21 roku życia. Znowu badanie to nie wykazało związku między SMS-ową szyją a jej bólem. Reasumując wszystkie te dowody, kwestionują one przekonanie, że postawa szyi podczas korzystania ze smartfona jest związana z jej bólem. Ktoś mógłby jednak zapytać, no dobrze, Ale ja podczas korzystania z telefonu zaczynam odczuwać ból. To dlaczego tak jest? Wiemy na pewno, że istnieje wiele przyczyn i czynników wywołujących ból szyi. Możemy wyróżnić rzadsze, specyficzne, jak i te łagodniejsze, bardziej powszechne. Łagodniejsze to chociażby problemy mięśniowe, stawowe, stresowe, czy związane z postawą. Te ostatnie odnoszą się do tego, że nie samo ustawienie jest problemem, a raczej czas przebywania w tej konkretnej pozycji. Tak samo jak długo siedzimy lub stoimy, również możemy odczuwać dyskomfort, chociażby w dolnej części pleców. Warto zastanowić się nad tym pod swoim kątem. Co więcej, w przeciwieństwie do specyficznych przyczyn bólu szyi, nie mamy wystarczająco dokładnych testów pozwalających nam dokładnie zdiagnozować przyczyny patoanatomicznej tych powszechniejszych i łagodniejszych. Jednak czy ma to znaczenie? Nie, ponieważ wiemy, że najskuteczniejszym sposobem leczenia wszystkich powszechnych przyczyn bólu szyi jest ruch. Przekonała się o tym Natalia, której pomagamy stacjonarnie z jej problemem z szyją. Jeżeli chodzi o efekty, dzięki ćwiczeniom zdecydowanie jest to zmniejszenie się bólu i sztywności. Mój kark jest bardziej elastyczny, zwiększył się także zakres ruchu, zarówno odcinka szyjnego, jak i piersiowego. Ustąpiła migrena, polepszyła się jakość snu oraz zyskałam większą pewność co do wykonywania wcześniej niemożliwego ruchu. Czuję, że mój kark jest zdecydowanie silniejszy. Zwykłe czynności nie stanowią już problemu. Jestem w stanie po coś sięgnąć, podnieść, obejrzeć się, wykonać rotację. Jestem bardziej wydajna w pracy, ponieważ ból mnie nie ogranicza. Moje stanowisko wiąże się z dużą odpowiedzialnością i dzięki odzyskanej sprawności zyskałam mentalny spokój oraz pewność tego, co robię. Co do wspomnianych wcześniej poważniejszych przyczyn bólu szyi, te odcinki pomogą Ci dowiedzieć się, jakie są objawy tych problemów. Z kolei jeżeli chcesz wzmocnić swoją szyję, w tych odcinkach znajdziesz ćwiczenia izometryczne z własną masą ciała oraz obciążeniem zewnętrznym. Co więcej, są one tam podzielone na poszczególne płaszczyzny ruchu, także na pewno znajdziesz coś dla siebie. Natomiast jeżeli chcesz, abyśmy dopasowali je do Twojego problemu, wypełnij ankietę u nas na stronie, klikając w Odbieram swój plan. Na koniec wspomnę, że możesz skorzystać z treści tego odcinka w formie pisemnej na blogu, gdzie dodajemy również odniesienia do badań, które tu omawialiśmy. Daj znać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia związane z bólem szyi. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za obejrzenie do końca i do następnego.